Piąta dwadzieścia cztery, no właśnie, dwadzieścia cztery to ja mieszkam. pięćdziesiąt dwa gra i cztery śmierć. Ej, właśnie, gra w pięćdziesiąt dwa. I krzyż kończy się śmiercią. A, no właśnie. No bo ta gra właśnie w pięćdziesiąt dwa, czyli piąty luty, widzicie, ojciec, John Dixon nie żyje, ojciec nie żyje. Hmm, czas, żebyście wy umarli chyba, co? Chcecie umrzeć? No widzicie, tu jest, tu macie kurwa wszystko. Czy wy tego nie widzicie? Meteoryt przez mój łeb leci i co? Uderza, trumna, y, zatapia <clears throat> i świata nie ma. Był sobie świat i nie ma. Znaczy wasza cywilizacja, no. Zrozumcie, patafiany, że jak mówiłem, zawsze można y, ze złej drogi zawrócić. A wy co? A wy ciągle brniecie w kierunku złej drogi. Czyli tak, u góry jest dobra droga, bo niebo, nie? Na dole jest zła droga. I tu widzicie, wystaje, jak już mówiłem, te różki, no, wypisz, wymaluj, co to jest? Łeb byka, no, który co? Pieniądze, no. A świat co robi? Goni za pieniądzem, nie? No i to niszczy świat właśnie. No bo żeby zrobić pieniądze, zakłada się, yy, można powiedzieć, no są firmy, które robią dobre rzeczy. No jest piekarnia, no wiadomo, ludzie jedzą chleb, no jest dobrze, no bo piecze chleb, nie? Ale są zakładane firmy, które mm, o, no z, z drugiego końca yy, jadą na zachód, tam tirami, nie? Tam biorą śmieci, jakieś odpadki najgorsze z możliwych, yy, dostają pieniądze całkiem spore, tam Niemcy czy tam inni i kurwa przywożą do nas i, i, i do lasu gdzieś, albo zakopują w ziemi, albo gromadzą w jakichś wynajętych magazynach i he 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 he, ale zrobiłem biznes, he he he. Tylko że potem kurwa usunięcie tego kosztuje miliony, on ogłasza plajtę oczywiście, miliony w kieszeni i idzie zadowolony, kurwa mać. Powinien być wsadzony do tej pierwszej beki tam, żeby się nachlał tego, albo zamknąć go, kurwa, niech zdechnie tam. No, krótka piłka, kurwa, no. A to takie pierdolenie. Czyli jak mówię, no, gonitwa za pieniądzem, no. Po trupach, po trupach, no. Zniszcząc środowisko, wyzyskując ludzi, siebie i wszystko. Nie no, kurwa, rozumiecie? Dlatego, yy, jak mówię, urawniłowka. To nie jest, że ja tak sobie pierdolę od rzeczy, mam jakieś urojenia, kurwa, fruwam w, nie wiem, w kosmosie czy gdzieś.
Tylko albo będzie urawniłowka, bo to jest jedyne, to jest równowaga. Równowaga. Urawniłowka to jest równowaga. Nie ma wojen. No bo jeżeli każdy kurwa będzie podobny i miał to samo, znaczy podobnie, to o co się kurwa z kimś bić, nie? Zauważcie, że wojny wynikają z tego, że jest różnica, nie? On coś ma, my nie mamy, nie? Dlaczego te hordy azjatyckie napadały tu na Europę? No bo tam kurwa latały po tym stepach, gdzie tam kurwa nic nie ma, tylko trochę trawy i, i kozy do dupczenia czy owce. A tutaj kurwa złota, pałace, chuj wie co jeszcze. No to najeżdżały tu, tłukły, kradły. No po co najeżdżały? Żeby łupy wojenne, no czyli okradać, dupczyć te nasze baby i tak dalej, i tak dalej, no. No a, a Hitler, no co robił? No, no przestrzeń życiowa, nie? Wybić wszystkich dla niego zostanie, nie? <clears throat> Czy tam zająć te, no, surowce, ropa i tak dalej, nie? No w ogóle ziemię, żyznę i tak dalej. Czyli zawsze jest walka o coś, nie? Żeby mieć, nie? No więc jeżeli będzie kurwa urawniłowka, to nie będzie się z kim o co bić, bo gdzie nie pójdziesz, będzie podobnie. No to rozumiecie, o czym ja mówię? Nie mówię identyczność, tylko podobieństwo. Małe różnice, małe zróżnicowanie, malutkie falowanie, no. A nie kurwa tajfuny. No, żeby jeden kurwa miał biliony, miliardy, a, a inny pod mostem, no, no, no. To jest rozpiętość właśnie. Rozumiecie, o czym ja mówię? No. Więc jak mówię, urawniłowka albo kamień z nieba i będzie urawniłowka, tylko wszyscy będziecie kurwa trupem leżeć, no. Wtedy będzie równowaga, nie będzie wojen, no. I, i to nie są żarty, bo tu właśnie wczoraj kurwa zacząłem grzebać i tu wam pokażę filmik kolejny, gdzie tam no już wszystko mi się dograło i w końcu zrozumiałem, bo wy nie rozumiecie, no nie rozumiecie, no, no a ja rozumiem, a wy nie, no właśnie. Yy, tak zwane ufoki to są strażnicy ziemi. Czekajcie, bo tu kurwa znalazłem gdzieś. O, zresztą, tu jest też dobre, tu nie mówiłem o tym jeszcze. Patrzcie, kamień dla świata. A to dobre, dziesiąty. O, nieznany świat, dziesiątka, strzelić w dziesiątkę. Nie wiem, który to jest rok. Dwa tysiące, co to jest? Czemu ja nie widzę? Dwa tysiące. Kurwa, człowiek, jak ty żeś to napisał? No nie wiem. Osiem, trzy, zero, sześć. Cholera wie.
No gdzieś jest jakiś. To jest taki gdzieś tam w Afryce jakiś kamień co roku, nie wiem, on zmienia barwę, że jak biały to będzie pokój, a jak tam kolor czy czarny to będzie wojna. Gdzieś tam takie robią jakieś cuda, tak jak te świstaki, nie? Czy będzie lato, czy zima, czy... No i tam było ten, i ja to tak wziąłem, wiecie, taką kartkę napisałem. O, pierwszy listopad zero czwarty, a to musi być, ale to jest czwarty? Nie, to prędzej trzeci. Albo dwutysięczny. No wziąłem okładkę, bo mi pasowała, nie? Kamień dla świata. I wiecie, co ja zrobiłem wtedy? A to napisałem, a to sprawdzimy kin, bo to ciekawe, jaki kin wyjdzie. Pierwszy listopad, no to jest święto zmarłych. No, cztery to... Trzy jedynki, o kurwa! O, już mi znowu skóra cierpnie. No pamiętacie ten film z numerami rejestracyjnymi, gdzie tam datę mi przestawiono na o trzy jedynki i mi wyszło, że to ma związek z meteorytem tunguskim. Dobre. I tu w zero czwartym roku, no to yy, dziesiątego lipca ten wódz siedzący, który tak naprawdę, no to będę mówił właśnie, też się wiąże z meteorytami. Ja pierdolę, no bo druga czterdzieści cztery yy, błysnęło i ten. I ten wódz wtedy siadł tam, a druga czterdzieści cztery, no to ten, ten Daniela, nie? I mówiłem wam, yy, strażnik raju, yy, Grzegorz Wilk, on śpiewa i tam nim meteor obok nóg nam spadł. I druga czterdzieści cztery, no. Powiecie, no ale to przypadek, no. Kurwa, tłumaczyłem, czy wy mnie słuchacie? Bóg, Stwórca, ogarnia wszystko, rozumiecie? W całej złożoności, czyli w najdrobniejszym szczególe. No, to jaki problem jest dla niego, że jak jest akurat właśnie te słowa padają i będzie akurat ta godzina, minuta, no. Tak on to preparuje, tak każe układać, tak ten zaczynać śpiewać, mówić, żeby w określonym momencie padło określone słowo, no. On jest precyzyjny aż do... On układa atomy tam, ten, a co tu jakiś czas głupi filmik ustawić, że o tej godzinie ma się to, czy tego dnia ma być taki kin, czy tego dnia ma się ktoś urodzić, umrzeć, no rozumiecie? Dlatego yy, boicie się śmierci, no jak pojeby głupie, no przecież to od was nie zależy, no. Yy, zawsze to on, pamiętajcie, on tam z tyłu jest i on decyduje, kiedy ty masz umrzeć, nie? Oczywiście można jakby Yy, mamy wolną wolę. No właśnie i tu jest ten cały spieprzony paradoks, że niezrozumiały taki dla nas, nie? Yy, że mamy wolną wolę, a jednak dzieje się to, co on chce. Czyli, że no to łatwo zrozumieć wtedy, kiedy uzmysłowimy sobie, że no wyobraźcie sobie grę, nie? I, i, i te, te ci, no, bohaterowie w tej grze, tam się te postaci, że one niby mają wolną wolę, ale tak naprawdę ja im steruję nimi, nie? Tak z ukrycia, no. To jest takie sterowanie bez sterowania, no to tak jak, tak jak Bóg, że jego, on niby jest, a go nie ma, nie? No i to jest to samo, że jesteśmy sterowani jakby nie, nie sterowani, no. To jest takie właśnie, to nie możemy tego pojąć, ale tak to działa. Tak to działa, nie? No w końcu istnienie jest, jest niemożliwe, a jest, nie? No bo jesteśmy w tym istnieniu, nie? Ale tak na zdrowy rozum, jak mówię, fizycy czy filozofowie to dochodzą do wniosku, że, że, że nic nie powinno istnieć, no bo, bo niby skąd, no bo jak, no. No właśnie, i to jest ten cała, cała ta zagwozdka. No właśnie, czekajcie, bo tak kurwa gadam. I tu ten, i tu macie takie niebieskie zdanie. Otto skała, nie, Otto Polska siedemnaście, Lasznikowa lasu osiemset dziewięćdziesiąt trzy, lasu sto dwadzieścia trzy, wyptaszczona. Yy, czyli Otto, Otto, Bismarck się kojarzy i dobrze. Polska skała, polska skała, skałasznikowa lasu wyptaszczona. Poczta, nie? Wytaszczona. Wiecie, co ja zrobiłem? Wziąłem kamień, pomalowałem go na niebiesko, żeby tak niebieski kamień, to nawet gdzieś tam była jakaś, że coś o niebieskim kamieniu było. Dlatego ja go pomalowałem na niebiesko i wjechałem maluchem ubrany w pocztowe te na plac w Warszawie, w tym, w kurwa, w Koszalinie i jebnąłem ten kamień na ziemię i wrzuciłem w górę pełno takich kartek różnych zapisane i między innymi ta była jakby taka najważniejsza, pierwsza, nie? I wiecie, co się stało? I potem, znaczy, że położyłem ten kamień i rzuciłem te kartki, że się rozleciały po rynku i ten, i pojechałem w pizdu, nie? Wiecie co, na drugi dzień w Konikowie pod sklepem tam stanąłem, ten, jakiś facet, to pan tym samochodem jeździ? Taki podniecony. Ja mówię, no, I ten, musiał gdzieś mnie widzieć chyba, no. Czy nie wiem, czy to był jakiś urzędarz, czy on to widział. A ja wtedy wyjechałem, tu wpisałem osiemset dziewięćdziesiąt trzy, no, bo to polówką, miałem polówkę z tym numerem. Tą polówką wjechałem, litrowa, nie? Czyli tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy, czyli przepowiednia z Tęgoborzy. No i teraz patrzcie, jaki kurwa cud był. No, zięć, ten anty mój, cztery cztery siedemdziesiąt dziewięć, kwiecień urodzony, znaczy cztery cztery, yy, zrobił sobie szukacz metalu, nie? I tu w tym szpicu lasu słynnym yy, poszedł w tym dniu, kiedy ja pojechałem i jebnąłem ten kamień, poszedł i co znalazł? Tada! Widzicie? No, co to jest? No. Widzicie, tu przestrzelina, tu w nodze, tu jeszcze gdzieś i tu w serduszko same. Cztery strzały z kałacha. Ktoś do niego strzelał. No, a kto to jest? No Otto Bismarck! Kurwa, o czym ja mówię? Dociera coś, czy nie? Czary mary. Ja tu robię niebieską skałę, niosę, rzucam to, a on w tym samym dniu znajduje właśnie Otto Bismarcka zastrzelonego, nie? I to w tym szpicu lasu oddział numer siedem, gdzie w dziewięćdziesiątym roku, yy, yy, czyli czternaście lat wcześniej, yy, dowiedziałem się od brata Jożyna, a nie, przepraszam, yy, w dziewięćdziesiątym roku yy, ten, pojaw-, objawił się ten gryf, który, jak mówiłem, szedł z północy, darł się jak orzeł, później na dole szedł jak ten na zachód, czyli w kierunku zachodu i przeraźliwie, żałośnie wył. No, to co, jak to odczytacie, no? Że yy, północ, orzeł i idziemy na zachód, nie? I wtedy przeraźliwie, czyli nie, nie na zachód. No bo to Otto Bismarck, no. Kumacie? I w tym lesie, i ta skała, i, i te, i wszystko się tu kumuluje, nie? A też w tym lesie akurat byłem, w tym szpicu, kiedy dziesiątego kwietnia z kolei tego, no, dziesiątego roku, kiedy ten tu wypierdalał w glebę. Czyli po prostu to jest pokazanie, że wierchuszka pszt, i w glebę wtarta, nie? Rozumiecie? Brzoza, brzoza. Tu sto pięćdziesiąt cztery M, trzydziesta siódma rocznica urodzin moja, jak wchodzi do służby. To wszystko, rozumiecie, jest dopracowane w szczególe, perfekcyjnie, nie? Jak to wszystko się rozgrywa, nie?
Także widzicie, rozumiecie, z kim tańczycie? No, mówiłem wam trzeciego maja, że jest nas dwóch, a co jeden to większy zuch. Czyli ja i duch. No, duch, duch Świtalskiego można powiedzieć. Duch Święty wam się kojarzy? Dobrze. Duch Świrnięty też dobrze. Wszystko jest dobrze. I teraz patrzcie, bo ja tu yy, ten trzeciego maja mówiłem o tym duchu i teraz yy, pokażę wam, bo jak powiem, to nie uwierzycie. trzeciego maja. Hmm, mogłem kurwa wykorzystać, dobra. dwadzieścia trzy. I się skupcie. No. A co to jest kurwa trzeciego maja? No wiemy, konstytucja, nie? A co to jest kin dziewięćdziesiąt? Noż kurw dupę jeża, to jest kin urodzeniowy mój. dwunastego lipiec pięćdziesiąt trzy. No, wpisać kurwa, żeby było. Kurwa. No, kurwa. Nie naklniesz to kurwa, nie zrozumieją. Ja pierdolę, wszystko trzeba tłumaczyć jak krowie na rowie. Eee, kurwa w końcu zaczęli słuchać mnie. Zanim będzie za późno. Zanim będzie za późno. No, skupcie się, kurwa. dwunastego lipiec. Klikam, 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 kurwa i ciągle jest biały, krystaliczny pies. Czyli co? No, widzimy, że trzeciego maja tego roku, a mój kin urodzeniowy to jest jedno i to samo, no. Czego wam jeszcze, kurwa, trzeba, no? A czekajcie, wpiszmy ten kin, bo to mnie ciekawi teraz samego. Jak to to było? Ja nie wiem, czy to ja tego dnia napisałem, ale pierwszy listopad, no to to będzie ciekawe zobaczyć. pierwszy listopad i jedenaście. Pamiętacie, że pierwszego listopada mówiłem, a właśnie, no właśnie, piętnastego roku, co nagrałem ten filmik Meteoryt Maniak, nie? Gdzie ten, no, mówiłem o tych meteorycie, bo dzień wcześniej spadł meteoryt, tu rozbłysł, pół Europy go widziało. Który to był rok, kurwa? Czekajcie. Nie, dwa tysiące czwarty. Czyli jak widzimy, też meteoryt, nie? Tu była granda, ten zięć akurat jechał i go widział, znaczy ten rozbłysk. Uwaga, bo aż mi skóra cierpnie, co tu wyskoczy.
O kurwa, mówiłem, że będzie kin, który mnie wstrząchnie. Nie wstrzącha was? Noż kurwa, kin dziewięćdziesiąt siedem, czerwona rytmiczna ziemia, no. No ale to nic nie mówi. No a te liczby, kurwa, nic nie mówią. Co za... Czemu wy jesteście takimi tępymi mułami, no? Kojarzyć, słuchać, co mówię, pamiętać i ogarniać, no. Bo będzie za późno, no. W dziewięćdziesiątym siódmym miałem czterdzieści cztery lata, no. Ja pierdzielę, no. Jedenasty miesiąc, czwarty rok, czterdzieści cztery, nie? I jeden, sto czterdzieści cztery, no. No, wylatowo, trzy razy czterdzieści osiem, no, no szesnaście, no kojarzyć, kojarzyć wszystko. A co powiedziała ta mm, Matka Boska Weronice od Krzyża, no? Znaczy, tam zdjęcie robiono jej obrazu w Bayside figurki i się pokazał na zdjęciu napis Jacinta tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa, że w tej, w tej no, cyfrze czy roku kończyłem technikum leśne akurat wtedy, urodził się Duduś, nasz prezydencik, Andrzejek, czy jak go tam nazywają, że w tej liczbie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa Matka Boska tłumaczyła Weronice, jest podana data końca świata. Dzień, rok, miesiąc, a nawet godzina. No, no tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa, no. Trudno tam zobaczyć dwunastego lipca urodzony, no. dziewięćdziesiąt siedem, powódź, moje czterdziestoczterolecie. I mało tego, po, po jakimś tam czasie, po paru latach y, powiedziała y, ten, bo to najpierw powiedziała, że do nas należy odgadnięcie, kiedy to będzie, nie? Czyli rozumiecie, Matka Boska bawi się w takie jakby liczbowe zgadywanki, nie? To daje wam do myślenia coś, czy nie? Po paru latach powiedziała, dodaj dziewięć do siedmiu. Czyli jakby takie ułatwienie, nie? To co to daje? szesnaście, no. A co ten biskup Joszua trzydziestego pierwszego sierpnia czternastego roku zobaczył liczbę szesnaście, nie? A co jest trzeciego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego? Szesnastoletni anioł Polski, no, który chodził i, i nawijał, że w Polsce będzie książę żelazny, żelazna pięść, żelazny człowiek z żelaza, no, no, ogarniajcie temat.